A czy dostał pan może propozycję do telewizji polskiej? Bo tam się też dużo dzieje.
No nie mogę mówić o takich rzeczach, ale to, że tu jestem, to jest świadomy wybór. O.
Dobrze. A jak pan ocenia to, co się właśnie w tej telewizji polskiej dzieje, te wszystkie zmiany?
Ha, wiesz co? Ja nie lubię jednej rzeczy. Jak coś jest na jedno kopyto, to tak. Ja oglądałem sobie fakty, potem przerzucałem się na wiadomości, jeszcze wydarzenia. I ja sobie konstruowałem jakąś moją taką wizję świata, wyciągając sobie wnioski i patrząc na przekaz, bo każdą historię można opowiedzieć inaczej. I teraz boję się, że dostaję dwa razy fakty. Czy to dobrze, czy źle? To już nie mi oceniać.
A co pan sądzi o wyrzuceniu wszystkich prowadzących z Pytania na śniadanie? Czy to niezbyt radykalne posunięcie?
No i właśnie to jest to, o czym mówię, nie? Że w ogóle to, co się dzieje w polityce, która przenosi się, jak widać, również na showbiznes, jest bardzo radykalne, nie? To jest po prostu cięcie. To jest bardzo, że tak powiem, brutalne, nie? No bo jest. Jednego dnia lecą wszyscy, dlatego że pracowali w czasach, kiedy politykiem był ktoś. No to teraz walczyliśmy przecież o to w tych wyborach, żeby było inaczej, tak? Żebyśmy my wszyscy razem, my Polacy, czuli się dobrze w naszym kraju i byli ze sobą fajnymi sąsiadami. Ale to działanie wcale na to nie wskazuje i to mi się bardzo nie podoba. To znaczy, mam wrażenie, że zamienił stryjek siekierę na kijek. Po prostu. O. A ja lubię środek. Mądry.
Rozumiem. A gdyby właśnie panu zaproponowali pytanie na śniadanie jako ta nowa ekipa, zgodziłby się pan?
Dlatego mówię, że jestem tutaj, jestem bardzo zadowolony i to jest okej.